Cześć, witajcie na moim kanale i dziś zapraszam Was na mocny, wiosenny, brzoskwiniowy makijaż. I znowu idę tym razem oczywiście w kolor. Kolorów u mnie brakuje, więc i tym razem będzie mocny kolor. I tym razem również posługuję się paletką Suva Beauty, która zresztą ostatnio bardzo mi się spodobała. Spodobała. I w tej palecie mamy taki przepiękny koralowo-brzoskwiniowy odcień, który postanowiłam właśnie wykorzystać w tym makijażu. Bardzo mi się spodobał, więc uznałam, że taki makijaż z użyciem tego cienia musi się pojawić. I to jest paletka, która zawiera w sobie same matowe cienie. I jeśli właśnie wiosną stawiacie na takie pastelowe, kolorowe, matowe cienie, to w dzisiejszym makijażu też em, zdradzam Wam taką technikę, w jaki sposób uzyskać bardzo mocną pigmentację matowego, kolorowego cienia, bo prawda jest taka, że perłowe cienie tak naprawdę rządzą się swoimi prawami i bardzo łatwo jest je wprowadzić w naszą skórę, aby uzyskać mocną pigmentację, czy pędzelkiem, czy opuszkiem palca. Natomiast matowe cienie, z matowymi cieniami jest trochę inaczej. Inaczej powinniśmy je nakładać, szczególnie jeśli nakładamy ją na całą ruchomą powiekę i są to cienie kolorowe, no to tutaj już powinniśmy iść troszkę w innym kierunku i ja w tym filmie zdradzam, jak to zrobić, by uzyskać mocną pigmentację i żeby te cienie fajnie się blendowały i nie robiły się w nich dziury. Dlatego jeśli podoba Wam się taki makijaż w ciepłej tonacji, monochromatyczny i chciałybyście posłuchać kilku moich rad, to zapraszam do oglądania dalej. I makijaż zacznę sobie od bazy Smashbox i jest to baza Photo Finish Foundation Primer i mam tutaj taką próbkę. Kiedy zakupiłam bazę Smashbox w takim większym opakowaniu, dostałam właśnie też próbkę właśnie w takiej przezroczystej tubce, można by powiedzieć. Photo Finish, baza, która nie zawiera w sobie olejów i w zasadzie starcza mi naprawdę na długo. W takiej tubce mamy siedem przecinek jeden mililitra. Używałam jej wielokrotnie i mam tego produktu tutaj jeszcze sporo. I tą bazę nałożę sobie na strefę T, żeby wygładzić strukturę skóry w tych miejscach. I jest to baza, która jest niesamowicie gęsta, tępa podczas rozkładania, więc idealnie wypełnia te wszystkie zakamarki, najmniejsze przestrzenie, szczeliny w naszej skórze, sprawiając, że ta skóra staje się naprawdę bardzo gładziutka. Ponieważ czuję, że mam jeszcze delikatnie suchą skórę pod oczami, nałożę serum z Collistar Nero Sublime.
który bardzo mocno nawilża moją skórę. To serum jest też niesamowicie lekkie, więc idealnie nadaje się pod makijaż. To serum nakładam zarówno wieczorem, jak i rano. I w moim dzisiejszym makijażu będę posługiwać się podkładem z NARS All Day Luminous Weightless Foundation w odcieniu Gobi. Jest to bardzo ładny, jasny, żółty odcień i naprawdę uwielbiam ten podkład. Jakiś czas temu robiłam test na żywo korektora oraz tego podkładu i moim celem zakupowym był głównie korektor z NARS, o właśnie ten. A okazało się, że w zasadzie chyba najbardziej byłam zadowolona z tego podkładu, bo byłam niesamowicie zaskoczona, że on jest taki lekki i niesamowicie przypomina mi krople z Gosha, Gosh Foundation Drops. Jeśli jeszcze nie znacie, to też polecam Wam zainteresować się tym podkładem, bo to był podkład, który używałam głównie wiosną i latem w zeszłym roku. A ten jest podobny. Różnica między nimi jest taka, że ten nie zawiera w sobie olejów. I raz zrobiłam sobie taki test, gdzie na połowę twarzy nałożyłam NARS, a na drugiej Gosh. W zasadzie one wyglądają naprawdę identycznie na buzi, bardzo ładnie, natomiast Gosh wydaje mi się, że jest nieco jaśniejszy niż NARS i ma delikatniejszy żółty pigment, nie jest tak intensywny jak ten. Więc jeśli ten byłby dla Was za ciemny, bądź po prostu jest za drogi, to polecam Wam zainteresować się właśnie kroplami z Gosha. Naprawdę rewelacyjny podkład. Lekki, niewidoczny na skórze i przy tym ma naprawdę moim zdaniem dobrą pigmentację, taką średnią plus. Więc naprawdę fajny podkład, jestem z niego bardzo zadowolona. Przez to, że są ostatnio cieplejsze dni, to chętniej po niego sięgam. Chyba mi pasuje. I proszę bardzo, podkład bardzo ładnie wyrównał koloryt mojej skóry, fajnie stapia się to z resztą mojego ciała. I naprawdę wystarczy niewielka, cienka warstwa, żeby pokryć twarz podkładem. I w zasadzie teraz mogłabym przejść do korektorów. Nie wiem, czemu mi się wydaje, że taka żółta jestem. No moja skóra, moje ciało też jest takie żółte. Więc wydaje mi się, że fajnie jest to dopasowane, a ręka nie odcina się, więc... I będę posługiwać się dzisiaj korektorem również z NARS. Korektor Soft Matte Complete Concealer. Pod oko i wewnętrzny kącik mojego oka. Widzicie, jakie ma krycie? I jak fajnie rozświetla tą skórę.
Nie nakładam tak całkiem bezpośrednio pod moim okiem, nie dociągam tego korektora do mojej linii rzęs. Tutaj będę nakładać sobie bazę pod cienie, żeby uzyskać mocniejszą pigmentację cienia. Środek nosa i rozświetlam też środek brody i miejsce między brwiami. Tutaj też mi jeszcze przebijają zaczerwienienia i lubię to miejsce po prostu zakrywać i rozświetlać. Zagruntuję sobie teraz wszystko pudrem z My Secret Loose Transparent Powder w delikatnym żółtym odcieniu i jest to puder, który jest bardzo lekki i również go lubię. Niestety szybko się kończy, bo jego pojemność to tylko dwanaście gram. I przypudruję tylko centralną część twarzy i tutaj okolice pod oczami, żeby korektory nie zebrały się w załamaniu, i przejdę sobie do kremowego konturowania. I mam tutaj nowość, kredkę z My Secret Contouring Stick with Sponge w odcieniu zero dwa. I to jest taki fajny brązowy odcień, który idealnie nadaje się właśnie do konturowania buzi. I dzisiaj będę się posługiwać tą kredką. I konturuję tak jak zawsze, czyli kredkę nakładam pod policzkiem, na boki twarzy, czyli na skronie i boki mojego czoła. I chwytam za pędzelek z Golden Rose, który ostatnio bardzo mi się spodobał, i rozcieram. I to jest też kredka, która delikatnie zastyga, więc trzeba dosyć szybko ją rozcierać. Więc jest to też taka wskazówka, że ona może być dosyć trwała w ciągu dnia. Więc no, polecam osobom, które mają tłustą skórę i które może niekoniecznie przepadają za mm, kremowymi kredkami, bronzerami do konturowania, ocieplania twarzy. Ta kredka tym osobom może się bardzo spodobać, może się Wam spodobać. I teraz przejdę właśnie sobie do zagruntowania mojego bronzera pudrem, tym samym, którego używałam wcześniej, czyli My Secret. Ok, i teraz zrobię sobie brwi i od razu przechodzimy do makijażu oka. Będę dzisiaj nakładać cienie znowu z paletki Suva Beauty i tym razem pokuszę się o ten przepiękny, e, ciepły, koralowy odcień, taki trochę właśnie też brzoskwiniowy. I z tymi cieniami jest tak, że one po przełożeniu palcem na rękę, robiąc sobie swatcha, mają taką dość, powiedziałabym, słabą pigmentację. I z tymi matowymi cieniami jest tak, że trzeba po prostu je nakładać na bazę i tak naprawdę jest ze wszystkimi innymi kolorowymi matowymi cieniami. Jeśli chcemy uzyskać bardzo ładny kolor na ruchomej powiece, mocną pigmentację i jeśli chcemy, żeby ten matowy cień naprawdę bardzo ładnie się rozcierał, to trzeba nakładać go na bazę dedykowaną cieniom. I mam na przykład tutaj taką bazę z Golden Rose, która sobie naprawdę świetnie radzi, jeśli chodzi o uzyskanie lepszej pigmentacji i rozcieranie. Jeśli nałożyłabym bazę w postaci korektora i ją później przypudrowała, to ten cień matowy nie będzie trzymał się na tej powiece i podczas blendowania on tak naprawdę będzie się rozpraszał i nie będzie tak intensywny i co najgorsze może nawet robić dziury i może się nie rozkładać równomiernie na skórze. Więc bardzo ważne jest, aby nałożyć pod takie matowe, kolorowe cienie właśnie taką konkretną bazę, która będzie mokra, która w pewnym momencie będzie się kleić i będzie po prostu świetna do tego, żeby ten cień matowy dobrze się przykleił i zyskał na swojej pigmentacji. I naprawdę bardzo polecam Wam używanie w tym celu właśnie baz pod cienie, nie korektorów, nie podkładu, bo to są tak naprawdę produkty, które ładnie wyrównują koloryt powieki i jeśli używamy fajnego, zastygającego korektora, no to faktycznie on może fajnie przyczynić się do tego, że te cienie nie będą zbierały się w załamaniu. Jeśli nakładamy perłowe cienie, to jeszcze jest wszystko ok, bo perłowe cienie tak naprawdę rządzą się innymi prawami. Możemy je wtłoczyć na skórę palcem. One mają taką bardziej kremową pigmentację, więc łatwo, łatwiej uzyskać nam tą pigmentację i ten błysk na oku, jeśli chodzi o perłowe cienie metaliczne i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o matowe cienie, to tutaj powiedziałabym właśnie trochę inaczej to wygląda, bo z matowymi cieniami jest właśnie gorzej. One nie chcą się już tak łatwo przyczepić tej skóry, więc naprawdę polecam Wam używanie baz. Ja akurat lubię Golden Rose, dlatego że po prostu ta baza jest w tubce i jest po prostu dla mnie wygodniejsza, jest higieniczna, jakoś nie przepadam za produktami, które są w słoiczkach. W ogóle nie rozumiem, dlaczego bazy są w słoiczkach najczęściej, a nie właśnie w takich fajnych, wyciskanych tubkach, bo to jest naprawdę ułatwienie. Ja w ogóle nie lubię, nie lubię wydobywać produktów, które są w słoiczkach. Ja też mam długie paznokcie, więc muszę to robić paznokciami, bo nie lubię, kiedy mi coś wchodzi pod paznokieć, bo to jest takie... Jeśli myślę baza pod cienie, to jakoś tak myślę o tej bazie z Golden Rose, pewnie właśnie dlatego, że jest no taka po prostu dla mnie funkcjonalna. Dlatego y, zacznę sobie od tej bazy i nakładam w niewielkiej ilości na całą ruchomą powiekę oraz powyżej tam, gdzie te cienie będę rozcierać. I nakładam również na dolną powiekę. Tutaj również ten matowy cień będę nakładać. I z tą bazą z Golden Rose jest tak, że trzeba odczekać jakieś około trzydzieści sekund, żeby ta baza zaczęła się fajnie kleić.
I wtedy to już jest ten czas, kiedy możemy nasze cienie aplikować na skórę. Ja robię to pędzelkiem, bo po prostu tak mi jest wygodniej. W zasadzie, kiedy nakładamy cień też na taką mokrą bazę, która się fajnie klei, to te cienie też lepiej się przyczepią i nie będą się też tak mocno osypywały, więc to też jest jakaś wskazówka. I chwytam sobie za pędzelek z M-Brush w, w odcieniu o numerku zero sześć i nabieram sobie właśnie ten piękny, brzoskwiniowo-koralowy cień. I nakładam na moją ruchomą powiekę. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Mm. I koncentruję ten cień najpierw na całej ruchomej powiece, a potem zaczynam go delikatnie rozcierać ku górze. Ok, kiedy widzę, że ten cień jest tak w miarę równomiernie rozłożony na mojej powiece, takim jednolitym kolorem, to sięgam sobie teraz po jaśniejszy cień i mam tutaj paletkę ze Sleeka i jest to Whimsical Wonderland Collection. I to jest przepiękna paleta takich pastelowych cieni, zarówno perłowych, jak i matowych. I mam tutaj taki delikatny, pastelowy, pomarańczowy cień o matowym wykończeniu. I tym cieniem będę rozcierać sobie tą czerwień, tą brzoskwinię właśnie ku górze. I chwytam sobie czysty pędzelek M-Brush dwanaście i zaczynam sobie delikatnie rozcierać. I to jest tak fajna kolorystyka, która świetnie podbija niebieską tęczówkę oka, ale myślę, że i zieloną, i szarą też fajnie by podbijał. Taki power kolorystyczny, energetyzujący. I ten sam brzoskwiniowy cień nakładam na dolną powiekę już takim mniejszym, precyzyjnym pędzelkiem M-Brush trzynaście, nieruchomą, na całą dolną powiekę. I tym samym puchatym pędzelkiem rozcieram właśnie tym pastelowym, pomarańczowym cieniem od spodu. Mniejszym pędzelkiem dopracuję sobie sam wewnętrzny kącik z użyciem właśnie tego brzoskwiniowego cienia. I teraz, żeby dodać głębi tym oczom i żeby nasze oczy nie wyglądały na takie zmęczone, żebyśmy nie wyglądały na chorą, bo Nie ukrywając, mam bardzo jasną karnację i jestem bardzo blada, więc żeby taki makijaż oka nie wyglądał ciężko, nie wyglądał smutno, żebym nie wyglądała na zmęczoną, na, żeby oczy nie wyglądały na przekrwione, to warto dodać głębi tym oczom, czyli przyciemnić linię rzęs górną oraz nałożyć na przykład brązową kredkę na dolną linię wodną i ją trochę rozetrzeć. I dzięki temu ten makijaż właśnie nabierze takiej głębi, trójwymiarowości i te nasze oczy nie będą takie em, zmęczone, tylko ten makijaż będzie taki przemyślany, dopracowany i to będzie taka kropka nad i w naszym makijażu. Oprócz tego wydaje mi się, że warto też skupić się na wydłużeniu naszych rzęs, żeby tak naprawdę to rzęsy przykuwały tutaj uwagę. Jeśli lubicie ciepłą tonację i chciałybyście, żeby to wyglądało u Was zawsze dobrze, to warto też skupić się na tych rzęsach, czyli dobrze je wytuszować, szczególnie na dole, wydłużyć te rzęsy, a także podkręcić zalotką górne rzęsy i też sięgnąć po taki tusz, który bardzo ładnie wydłuży te rzęsy, ich nie sklei. Jeśli macie swoje gęste, naturalne brwi, to super, to tak naprawdę już nic nie musicie robić, wystarczy naprawdę zalotka, jakiś wasz ulubiony tusz i efekt gotowy. Natomiast jeśli macie liche rzęsy, tak jak moje, to proponuję tutaj jednak przykleić sztuczne rzęsy. Jeśli nie potraficie tego robić, to myślę, że ćwiczenia są tutaj najważniejsze. Połowa sukcesu w przyklejeniu rzęs to tak naprawdę klej, więc bardzo Wam polecam klej Neisha. Natomiast temat rzęs i kleju za chwilę i przejdziemy sobie teraz do przyciemnienia linii rzęs oraz nałożę brązową kredkę na dolną linię wodną. I jeśli chodzi o przyciemnienie linii rzęs, to mam tutaj paletkę Affect, którą ostatnio bardzo często maltretuję i naprawdę ją uwielbiam. Korzystam tutaj z tych dwóch odcieni do uzupełniania moich brwi, ale oprócz tego mamy tutaj inne przepiękne matowe, zgaszone brązy, które również świetnie nadają się jako cienie do powiek. I myślę, że będę używać tutaj tego ciemnego brązu, aby przyciemnić linię rzęs i ją optycznie zagęścić. A na dolną linię wodną nakładam brązową kredkę Zoeva w odcieniu Glance. Nakładam ją też odrobinę na linię rzęs, żeby ją potem troszkę rozetrzeć. Tuszuję rzęsy tuszem z Golden Rose Volume and Define Miracle Lash i doklejam sztuczne rzęsy Demi Wispies Studio Effects.
I mam jeszcze tutaj taki ładny, jasny, perłowy cień z paletki Sleek. I ten perłowy cień nałożę sobie na sam wewnętrzny kącik oka. I teraz przejdziemy sobie do różu i myślę, że pokuszę się o ten sam brzoskwiniowy cień w niewielkiej ilości i może odrobinę wymieszam go tutaj z tym zgaszonym matowym różem. I nakładam na policzek. Rozświetlacz Mary Luminizer. I tak się właśnie zastanawiam, jaki kolor użyć i myślę, że pójdę w tą pomadkę, czyli po prostu taką czystą brzoskwinkę. Tutaj mam wymieszaną z inną, jaśniejszą pomadką z N Y X-a, ale myślę, że pójdę w zupełnie monochromatyczny makijaż i zrobię to samo, co mam na ustach, czyli nałożę właśnie tą pomadkę, a jest to pomadka M U A Lux Velvet Lip Lacquer w odcieniu Passion. Pomadki są niesamowicie tanie, kosztują chyba około piętnaście złotych i są dostępne na Minty Shop. I pigmentacja tych pomadek jest naprawdę powalająca. Jedynym minusem jest to, że bardzo wysuszają usta, niestety, ale <laughs> bardzo wysuszają. Ale pigmentacja jest naprawdę super, tak naprawdę jedna warstwa wystarczy, żeby pokryć całe usta naprawdę mocnym kolorem. Więc jeśli lubicie matowe pomadki, to myślę, że chociaż jedna sztuka powinna się u Was znaleźć, chociażby dla przetestowania. I tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podoba i mam też nadzieję, że film był dla Was interesujący i że chętnie skorzystacie z moich porad, że czegoś się dowiedziałyście i zachęcam Was oczywiście do kciukowania, jeśli film Wam się podobał i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!